Michał, za moment rozpocznie się czwarte spotkanie drugiej fazy rozgrywek. Spotkanie w Mikołowie. Zabraknie cię jednak na parkiecie, kontuzja. Powiedz, jak aktualnie wygląda twoja sytuacja zdrowotna?
Znaczy aktualnie jeszcze pozostały dwa tygodnie do, do powrotu na boisko. E, cały czas e, mam zabiegi rehabilitacyjne. No to jest taka sprawa mięśniowa, także nieprzyjemna, ale nie aż taka groźna i myślę, że za dwa tygodnie już będę w pełni sił.
Sprecyzujmy, kontuzja łydki.
Tak, kontuzja łydki, tam mięsień e, piszczelowy z tyłu, z tyłu łydki.
Za moment spotkanie bardzo ważne, bo jeżeli dzisiaj wygracie, macie zapewniony start w turnieju finałowym. No, patrząc na dotychczasowe wyniki, historię waszych meczów, no, trzeba się spodziewać tutaj jednego zwycięstwa.
No myślę, że to jest jedyny scenariusz na dzisiejsze popołudnie. Liczymy tylko na, na trzy punkty i na zapewnienie sobie tego awansu i żeby te dwa następne mecze już były spokojne, też żeby troszkę e, tutaj siłami trener mógł e, po, poszachować i dać odpocząć tym najważniejszym naszym zawodnikom. I myślę, że jak będziemy mieć pewny awans dzisiaj, to, to tak będzie.
Wybiegnę teraz y, troszeczkę w przyszłość, ale tego grania jeszcze przed wami sporo, bo nawet jak zostaniecie mistrzem trzeciej ligi województwa śląskiego, macie jeszcze turnieje z trzema innymi województwami i dopiero po wygraniu kolejnych turniejów y, otwiera się ta furtka do tego, żeby w tej drugiej lidze zagrać.
Tak, no my od początku sezonu tutaj wiedzieliśmy, jaka będzie ta droga, że, że po wygraniu Śląska jeszcze jest półfinał w Polsce i dopiero finał, także jeszcze dwa ciężkie turnieje w Polsce. No ale wiedzieliśmy, na co się piszemy, jak to będzie wyglądać i myślę, że każdy z nas jest na to przygotowany i psychicznie, i, i fizycznie.
Jaki wynik dzisiaj?
No trzy zero dla Płomienia.